Zakończył się pierwszy etap polsko-niemieckiego projektu dotyczącego systemu monitorowania jakości powietrza w Zielonej Górze oraz Cottbus. Badania trwały od maja do końca lipca. Pilotażowy program polegał na zamontowaniu w wybranych autobusach mobilnych czujników. Zebrane w ten sposób pomiary pozwoliły na zbudowanie dynamicznej mapy zanieczyszczeń.
Najpierw dzięki gęstości pomiarów mogliśmy wybrać obszar, z którego zyskujemy te dane, a następnie oznaczyć wszelkie zanieczyszczenia, które się pojawiają. Jak Państwo widzieliście też, rezultaty naszych badań wskazują ogromną przewagę takich mobilnych pomiarów nad stacjonarnymi, ponieważ tutaj pokryliśmy tymi danymi bardzo duży obszar. Oczywiście ten wybrany, na ile nam pozwoliło ten jeden czujnik w jednym autobusie. A teraz wyobraźmy sobie rozwój tej sieci, jeżeli będzie wielokrotność autobusów, które będą się zagęszczać, przecinać i ta mapa stanie się bardziej po prostu zagęszczona i opatrzona tymi wynikami.
Szansą na przeprowadzenie badań była komunikacja miejska, bo właśnie w autobusach Miejskiego Zakładu Komunikacji mobilne czujniki zostały zainstalowane.
Można to było robić w czasie rzeczywistym, w czasie jazdy autobusu. Autobus nie był przypisany do linii, a więc jeździł po wszystkich liniach w mieście, więc poziom zanieczyszczeń mógł być analizowany i taki obraz mógł być uzyskany z terenu całego miasta.
Nadal jest jednak nad czym pracować, bo polsko-niemieckie badania były projektem pilotażowym. Władze uczelni liczą, że niebawem pojawią się konkursy oraz fundusze na kontynuację prac z zakresu jakości powietrza.
Uniwersytet ma ogromny potencjał, bo to jest jednak kilkuset naukowców, otrzymujemy liczne granty. Aktualnie na przykład na naszej uczelni realizujemy 6 projektów finansowanych przez Komisję Europejską najwyższej klasy tak naprawdę, więc potencjał jest. Zobaczymy, co nam konkursy przyniosą.
Dodajmy, że zielony transport jest jednym z priorytetów naszego miasta. Nie chodzi tylko o flotę autobusów Miejskiego Zakładu Komunikacji. W planach jest również szybka kolej aglomeracyjna, która zdaniem ekologów także będzie miała pozytywny wpływ na jakość powietrza.